Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Pochwal się swoimi bitwami. Zapraszam Was na pokład niszczyciela Fubuki na bitwę rankingową. Spójrzmy na wyposażenie tego niszczyciela. Mamy pociski odłamkowo-burzące, mamy pociski przeciwpancerne, mamy torpedy i tutaj są torpedy dziesięciokilometrowe, zadają maksymalne uszkodzenie szesnaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt siedem, prędkość sześćdziesiąt pięć węzłów. Mamy bomby głębinowe, grupę naprawczą, trzy dymy, czyli wytwornica dymu, no i mamy trzy doładowanie silnika. Przypominam, moi drodzy, że przy osiągnięciu tysiąca subskrybentów między Was rozlosuję dość ciekawą, fajną nagrodę. Usiądźcie sobie, moi drodzy, wygodnie, a ja Was serdecznie zapraszam do pooglądania bitwy w wykonaniu niszczyciela Fubuki. Kapitan dopłynął do punktu Bravo, zapobiegowczo wypuszcza torpedy. Być może uda się tutaj trafić w jakieś okręty i szybciutko kieruje się do punktu Alfa. Zobaczymy za chwileczkę, czy gdzieś tutaj nie są okręty, czy kapitan będzie miał otwartą drogę do zdobycia punktu Alfa. Za chwileczkę tutaj zobaczymy. No sam jestem ciekaw. Widzimy tam pancernika Scharnhorsta, który tutaj Scharnhorst czterdzieści trzy ma bardzo e, fajną artylerię. E, dodatkową pokazał się T sześćdziesiąt jeden, Yudachi się pokazał, czyli kapitan może spokojnie wchodzić w punkt alfa i może przejmować ten punkt alfa. Shiratsuyu z drużyny zielonych jest w tej chwili w bardzo potężnych opałach, jest tam ostrzeliwany przez flotę nieprzyjacielską. No ja mu tutaj długo nie wróżę tego pływania, no ale teraz jeżeli będą torpedy, a już się powinny załadować. Tak jest i teraz co? Do dymu czy w pancernika? Poszły w pancernika i poszły dwie wyrzutnie torped do dymu. Może uda się tam coś trafić, ale zobaczcie, Shiratsuyu już zaczyna tam e, tonąć. Jest Yudachi. Yudachi trafiony, e, pali się. Nie widać w tej chwili nikogo, nic nie widać, mamy zasłonę dymną. Niszczyciel jest z zielonych już na dnie. No i teraz trzeba się sobie tutaj poradzić. Płynie Scharnhorst.
Kapitanie pokazuje, jak te torpedy płyną. Czy uda się trafić pancernika? Zobaczcie, na chwilę obecną Fubuki nie ma zbyt wielkiej pomocy. Jest tam gdzieś daleko Nagato. Za wyspą w kierunku Charlie płynie reszta floty. Tutaj jest kapitan praktycznie sam. Podążają torpedy. Szukają celu, wchodzą tam w dym. Może wejdzie coś pancernika. No zobaczmy. No i mamy tutaj bardzo fajnie pokazane T sześćdziesiąt jeden odpłynął sobie na punkt Charlie. On tutaj nie chciał ryzykować i walczyć z Fubuki. Za to kapitan ma wolną rękę do torpedowania. Nawet w tej chwili wykorzystuje dym, który tam pozostał po e, niszczycielu i podpala Scharnhorsta. Są dwa Scharnhorsty. Poszły torpedy. Zobaczcie to, co mówiłem. Scharnhorst już tutaj przygrywa swoją artylerią dodatkową. Kapitan Gazda siedemdziesiąt dwa na Scharnhorstie czterdzieści trzy próbuje trafić nieskutecznie w Fubuki. Fubuki decyduje się wpłynąć w środkowy punkt. Trzeba, słuchajcie, zdobywać te punkty. Zieloni stracili już dwa okręty. Zobaczymy, jak tutaj się powiedzie. Zobaczcie, Nagato zamiast brać czynny udział w walkach, jest tam gdzieś za wyspą, nie strzela. Nie wiem, na co on liczy. No ale powrócił, słuchajcie. Nie, jednak tutaj jeszcze został Yudachi. Ja jego tutaj nie widziałem. Czyli niszczyciel niemiecki jest na C, jest Yudachi. Yudachi ma bardzo małą wykrywalność. sześć jeden. Jest tam trafienie, zobaczcie. Całkiem przypadkowo, ale jednak niszczyciel T sześćdziesiąt jeden spoczywa na dnie. No Yudachi tutaj nie grzeszy artylerią, więc będzie próbował uciekać, będzie próbował torpedować. No zobaczymy, czy zlikwiduje to Fubuki, no ale chyba raczej widzę, że nie, bo nie strzela. On chciałby jak najszybciej zniknąć i zapomnieć o tym atakującym Fubuki. Yudachi. Yudachi za wyspą. Trzeba tutaj uważać, czy czasami Yudachi nie wypuścił torpedy. Tak jest, kapitan przejmuje na Fubuki punkt środkowy. No i teraz, czy spotka się tutaj twarzą w twarz z niszczycielem, czy zdecyduje się tutaj torpedować Nagato. O, jeszcze mamy Scharnhorsta, osiem kilometrów. No i jedną paczkę powinien dać tutaj Scharnhorstowi. Jest i Yudachi. Bardzo blisko Scharnhorst. Yudachi próbuje schować się w zasłonie dymnej. Jest tam trafienie. No nie widać, nie widać. Trzeba bardzo tutaj uważać.
Wolno płyną torpedy. Nagato się zbliża. Jest trafiony, zobaczcie, również, jak to mówię, psim swędem, ale jednak. Jak zwał, tak zwał, ale jest tutaj zatopienie. Na niszczyciela Fubuki podążają okręty. Mm, oj, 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 może tutaj coś, kurczę, się uda uniknąć. Tak, uciekł, odpłynął. Jest to ok, mamy Nagato siedem kilometrów, mamy e, gdzieś tam jeszcze krążownika za dziesięć sekund, za dziewięć będzie przeładowanie, osiem sekund. No i teraz lekko do tyłu, żeby mieć tutaj fajny promień zrzutu torped. No i teraz, no jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, chociaż to kapitan bierze sobie to na miękko. No i teraz chodu. I został wykryty, ale no w tym momencie się pokazał i kapitan będzie oddawał strzał z artylerii. Drugi Scharnhorst próbuje tutaj zniszczyć. Scharnhorst podpalony, poszły do niego torpedy. Czy trafi torpedami? No chyba jest, dwie trafione, pięć trafionych, jest zatopienie. Duży kaliber, dewastujące uderzenie i dwa okręty na koncie Fubuki e, zatopione. No zieloni już tutaj dużo okrętów stracili. No i pozostają dwa pancerniki, jeden krążownik, no i to Nagato, które gdzieś tam zgubiło się na tej mapie, opłynął e, mapę i teraz zobaczmy, jest Scharnhorst. No to będzie totalizator, żeby w niego trafić. No zobaczymy. Oj, oj, już mamy wyświeconego niszczyciela. Nie ma zasłony dymnej. Za czterdzieści pięć sekund będzie zasłona dymna. Artyleria dodatkowa zaczyna strzelać tutaj do niszczyciela. Oby ten niszczyciel, słuchajcie, zdąży uciec, a Scharnhorst przytulił jakieś tam torpedy. I jest, słuchajcie, trafienie jedną torpedą, ależ tam dużo dostał obrażeń. Jest zalanie. Damage dla Fubukiego rośnie. Teraz trzeba by go tutaj podpalić, bo Scharnhorst wyleczył się. No zobaczmy, czy uda się jeszcze do jego trafić. Za dwanaście sekund będzie zasłona dymna Fubuki płonie. No nie wiem, jak to tutaj to wyjdzie. Za trzynaście, dwanaście sekund będą wyrzutnie torpedowe załadowane. Scharnhorst kręci i kręci i tam jeszcze Nagato walczy z Scharnhorstem. Może to Nagato zlikwiduje Scharnhorsta. No zobaczmy, no i zobaczmy tutaj, czy Fubuki przeżyje. Jest bardzo mocno już ostrzelany.
Ale wyrzutnie torped są załadowane. Kapitan na razie nic nie robi, a trzeba uważać, bo Scharnhorst może również wypuścić torpedy do dymu. Jest trafiony pięć osiemset, pięćset osiemdziesiąt, przepraszam. No i teraz może uda się. No nie bardzo, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt cztery i pancernik. Oj, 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 jest zatopiony. Jest zatopienie. Nagato praktycznie zniszczony. Mamy Scharnhorsta. Krążownika z drużyny przeciwnej. Miejmy nadzieję, że pancernik jego tutaj zlikwiduje. No niestety, nie udało się. Pozostaje Fubuki sam w tej bitwie. On musi utrzymać te dwa punkty, musi walczyć z krążownikiem, tam jeszcze z tym pancernikiem Scharnhorstem. No zobaczymy, jak tutaj się kapitanowi ta bitwa ułoży. Krążownik płynie w kierunku niszczyciela. Szuka go, tutaj szuka, próbuje sobie go wyspotować. Zbliża się również Scharnhorst, ale on jest daleko. No i kapitan włączył sobie tutaj doładowanie silnika. Nie wiem, czy będzie strzelał, czy nie będzie strzelał. No nie mamy na podorędziu tutaj w ogóle zasłony dymnej, więc może się różnie tutaj dziać, a, a ten krążownik, słuchajcie, jest coraz to bliżej, coraz to bliżej. Nie ma jak resetować tego punktu. Torpedy załadowane. Strzał praktycznie na ślepo i jest Fubuki, słuchajcie, w tym oto momencie wyświecony. Krążownik oddaje pierwszą salwę, oby nie trafił. Uj, uj, jest podpalenie. Kapitan się ugasił. No trzeba, trzeba uciekać, uciekać. Pozostało tutaj tysiąc pięćset czterdzieści dwa H P. Oby nie trafił. Uj, to dobrze. No i znika Fubuki. Torpedy niestety nie trafią. Za czterdzieści sekund następne torpedy będą załadowane. Miejmy nadzieję, że jeszcze krążownik gdzieś wpakuje się w wyspę i... Tak jest, chyba się już pakował. O tak. To jest pływanie na lornetce, zobaczcie. No i w tym momencie kapitan ma go tutaj jak na dłoni. No strzela, próbuje w ciemno jego trafić. No szkoda, że nie ma załadowanych torped. No i teraz wyprzedzenie i poszły torpedy. No hopa, to jest. I przed. No, no zobaczmy.
Trzeba naprawdę uciekać. Tutaj H P jest tysiąc pięćset czterdzieści dwa. Jedna torpeda, no może i dwie, no ja nie wiem, po co on strzelił. Aj, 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 aj. No chyba po to, żeby się obrócił krążownik i on dostanie torpedę. Tak jest, jest trafi... O, ja matko, kochana, dewastujące uderzenia, dwie torpedy. Ależ jego tutaj sprowokował, aby zakręcił ten, mm, ten krążownik, no i triumfuje tutaj Fubuki. No Scharnhorst czym prędzej e, będzie chciał przejmować punkt alfa. No trzeba tutaj, trzeba tutaj naprawdę przyspieszyć. Ale jak to zrobić, żeby przejąć tego kapa i wygrać tą bitwę? Kapitan będzie próbował jeszcze wystrzelić torpedy do Scharnhorsta. No może się uda tutaj trafić w tego Scharnhorsta. Oby, oby. Za jakiś czas zobaczymy. Zobaczymy, jak to te torpedy idą, czy nie pokaże nam kapitan. Chyba raczej nie. Ale czym prędzej Fubuki zbliża się do środkowego punktu. Nie widzę tutaj, żeby kręcił Scharnhorst. No chyba się wpakuje w torpedy. Miejmy nadzieję. Jednak chyba nie. Chyba nic z tego nie będzie. No i poszły torpedy. Jest tutaj wyświecenie. Uciekaj szybko za wyspę. No, no, by nie trafił jeszcze. No, mamy jeszcze szansę. siedemset osiemdziesiąt dwa. Mamy H P. No, jest trafienie. Jest trafienie jedną torpedą, tylko jedną. Pancernik się już tutaj naprawił. Kapitan ryzykuje. Płynie do tyłu. Będzie chciał wypuścić torpedy i może uda się trafić pancernika. To już jest praktycznie koniec tej bitwy. No, nie udało się wygrać, więc no trudno. Tak to mówię, raz na wozie, raz pod wożem. Także dziękuję za podesłanie tej przepięknej bitwy.